Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Witam się dzisiaj z Wami z tłustymi włosami oraz półtora centymetrowym odrostem i będziemy dzisiaj farbować włosy, ponieważ skoro izolacja i nie możemy pójść ani do fryzjera, ani do dobrej koleżanki, która nam pofarbuje włosy, no to trzeba sobie jakoś samemu radzić w domu. A że Iwonce się zachciało farbować włosy tuż przed pandemią, no to teraz ma problem i musi sobie radzić. I o ile paznokcie jako tako potrafię sobie sama zrobić, może nie są to najpiękniej położone hybrydki, ale jak na mój gust dają radę. O tyle jeżeli chodzi o włosy, to jeżeli ja mam coś robić z włosami, to nie robię nic, bo mi się nie chce, bo nie lubię i nie umiem. Pytałam się Was na Facebooku, czy macie ochotę na taki film. Większość z Was yy, wyraziła taką chęć, no więc będziemy męczyć się razem. I mam tutaj farbę L'Oreal Preference. To nie jest żadna, żadna reklama ani nic, tą farbę kupiłam sama. Zresztą, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to też możecie kojarzyć, że jak przefarbowywałam się z ala ombre na mój naturalny kolor, czyli brąz, to również używałam farby L'Oreal Preference, ponieważ jeszcze kiedyś, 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 jak farbowałam włosy dłuższy czas właśnie na czerwień, to też używałam właśnie tych farb. Po prostu je lubię, moim zdaniem są najtrwalsze, najmniej niszczą włosy, najlepiej oddają kolor. Nie wiem, po prostu moje włosy i ja je, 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 je tą farbę, <laughs> tą firmę lubimy, o. W ogóle to mogę tutaj troszeczkę szeleścić, ponieważ ja wam pokażę, pięknie zabezpieczyłam moje krzesło i tu pod ciemnym ręcznikiem <laughs> jest worek na śmieci na oparciu, um, ponieważ znając y, mój brak koordynacji może być różnie. I tutaj moja toaletka jest cała pokryta y, folią spożywczą, poprzyklejaną taśmą papierową. Więc jak będzie troszeczkę szeleszczenia, to sorry. Po kolei, co nam będzie potrzebne? Będą nam potrzebne tłuste włosy, ale wiecie, nie takie obciekające smalcem, tylko tłuste włosy. Podobno dlatego, że włosy się wtedy tak nie niszczą, ale dlatego też, że łatwiej się nad nimi panuje, jak są troszeczkę właśnie tłuste, nie są takie super świeże. Łatwiej jest po prostu je, o, zobaczcie, i zostają. Jakby były świeże, to by sobie wróciły, nie? Na swoje tam miejsce. Także mamy tłuste włosy. Najważniejsza rzecz jest. To zanim przejdziemy do otwierania opakowania, róbmy to po kolei. Może wiecie, ja nie jestem fryzjerką, ani włosomaniaczką, ani nic w tym stylu, więc nie ogarniam tego tematu. Może być różnie, jeżeli chodzi o kolejność wykonywania działań w tym temacie. Jednak w matematyce może nie idealnie, ale wychodzi mi to lepiej. Także rozczesujemy włosy. W ogóle mam tutaj taką lumpę, czarną koszulkę, którą zawsze zakładam do farbowania włosów. To jest też moja koszulka do spania. No i nie zakładam żadnego ręcznika na ramiona, ponieważ jak sobie sama farbuję te włosy, No to tutaj ten ręcznik by mi pewnie zjeżdżał, coś by było cały czas nie tak. W ogóle ja może podwyższę trochę kamerę, żebyście lepiej widzieli wszystko. Rozczesujemy włosy. Nie robię tego grzebieniem, ponieważ ja mam dosyć grube włosy i nienawidzę grzebienia. No ale grzebień jak coś mam do rozdzielania tych włosów, więc zaraz go zobaczycie. Jako że ja nie będę zużywać całej farby, tylko podzielę ją na pół, na tyle na ile będę potrafiła. No bo robię tylko odrosty, więc szkoda by było całą farbę zużywać. Um, to nie będę korzystała, korzystała z takiej buteleczki, która jest w środku i będę to przelewała do um, miseczki. Ja mam taką miseczkę z uchem. Nie mam pędzla do farbowania włosów, co dziwne, bo ja zawsze miałam pędzle do farbowania włosów, ponieważ ja farbowałam włosy mojej mamie, jak mieszkałam w Szczecinie. Także komuś włosy pofarbować umiem. E, tym bardziej jak włosy są dosyć krótkie. Na jeden kolor oczywiście, żadne ombre i pasemka nie, tego nie umiem. Ale na jeden, na jeden kolor umiem. I w ogóle jak mieszkałam w Szczecinie jeszcze, to ja nigdy nie chodziłam do fryzjera, ponieważ albo moja mama mi farbowała włosy na jeden kolor, jak miałam ochotę. Później mój były nawet się nauczył i farbował mi włosy na jeden kolor. Miałam też dwie koleżanki fryzjerki, e, które przychodziły do mnie do domu i mi farbowały włosy tak stricte do salonu, to nie chodziłam za bardzo, nie? Tam, nie wiem, w życiu to z sześć razy byłam u fryzjera. Także pędzel zawsze u mnie w domu był. Na ten moment nie ma, ponieważ jeżeli jesteście ze mną od dłuższego czasu, to wiecie, że em, no, włosów nie farbowałam bardzo długi czas, więc go nie potrzebowałam. No ale czasy się zmieniają. Pandemia, te sprawy. Okej, co jeszcze nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny grzebień. Ja tutaj mam grzebień z Avonu. Nie wiem, po co go mam, dlaczego, bo on jest nówka sztuka, nieśmigany, nieużywany, a leży u mnie kilka lat. Dobra. Otwieramy farbę. Co powinno być w środku, to mam nadzieję, że jest. Ulotka. Jak używać farby? Jest. Najlepsza odżywka na świecie? Jest. Buteleczka z dzióbkiem, którą właśnie można by było sobie tak, wiecie, wylewać farbę, żeby było łatwiej. No jest, ale ja tego teraz nie będę używała, ponieważ nie chcę zużyć całej farby, nie? Rękawiczki to jest towar deficytowy teraz. Są. I buteleczka, yy, tak właściwie na niej jest numer jeden, a to jest numer dwa. O, to mamy dwie buteleczki. To jest żel koloryzujący, a tutaj jest, co to jest? To jest chyba jakiś aktywator, czy coś. Także, kurczę, ciężko mi to będzie podzielić na pół. Tutaj jest dziewięćdziesiąt mililitrów, czyli czterdzieści pięć mililitrów mniej więcej i tutaj sześćdziesiąt mililitrów, czyli trzydzieści mililitrów mniej więcej. Takie mniej więcej to wiecie, różnie to się kończy.
Ale zobaczymy. Ja się biorę teraz za mieszanie. Tak sobie myślę, czy by ustawić kadr, żebyście widzieli, jak ja to tworzę. Dobra, teraz widzicie mój zabezpieczony blat folią. <laughs> Jest miseczka. A, i pędzel, no to będę używać pędzla do maseczki. Taki trochę już używany, bo nowego było mi szkoda, więc nowy wzięłam sobie już tam, żeby był do japy, a ten stary wzięłam do włosów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Można niby używać szczoteczki do zębów, ale ja nie mam żadnej na zbyciu, ponieważ ja używam szczoteczki sonicznej i no, no nie mam żadnej. To odmierzamy tutaj pi razy drzwi czterdzieści pięć mililitrów. Czy to tak... O kurde, wystrzeliło we mnie. No to fajnie się zaczyna. No tak pół butelki, kurde. Znaczy nie no, pół. Tutaj nie było całe, no to teraz... Kurde, ja nie zobaczyłam, ile tutaj było na początku. Boże! To jest czterdzieści pięć mililitrów? <laughs> Jeszcze, jeszcze dziugnijmy trochę. Dobra, chyba będzie, nie? Jak myślicie? Dobra, jeszcze trochę. O, dobra. Teraz chyba styknie. Teraz tutaj trzydzieści mililitrów około, czyli mniej ma być niż tutaj wlane. Jest trzydzieści? A teraz nie wiem. Dobra, styka. Chyba będzie. Pff, o Jezu, jak śmierdzi. Dobra, mieszamy. Mieszu, mieszu, mieszu. Trochę to rzadkie, ale gęstnieje niby. Ciekawa jestem, jak to z proporcjami mi, mi pykło. <laughs> Kurde, może faktycznie lepiej by było całość wlać już, żeby nie było, że zmarnuję ogólnie tą farbę przez to, że złe proporcje dam. Może tak zobaczymy teraz w instrukcji, co tutaj nam piszą ciekawego. Nałóż na włosy u nasady. Zacznij od nakładania mieszanki na odrosty za pomocą końcówki aplikatora, bla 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 bla. E, zostaw na dwadzieścia minut i potem nałóż na długość włosów i na dziesięć minut. Czyli łącznie trzydzieści. Dobra, jakoś, jakoś to zrobimy trochę po swojemu. Dobra, myślę, że to jest wymieszane. Więc mogę wrócić do Was już tutaj z kadrem. Ja tu powinnam mieć na aparacie jakąś poziomicę, kurde, bo ja nie wiem nigdy, czy jesteście krzywo, czy prosto. Chyba jest okej. Dobra, to zakładamy teraz te magiczne rękawiczki. Nie wiem dlaczego, ale wydawało mi się, że L'Oreal ma w swoich farbach rękawiczki te gumowe, jakieś nitrylowe czy coś w tym stylu. Bo w tych ja wam, kurde, będę szeleścić trochę. No ale sorry. Nie no, kurczę, strasznie to szeleści. No musicie mi to wybaczyć, nie? Bo ja chciałam też podczas farbowania trochę z wami pogadać, więc mam nadzieję, że jakoś super to nie będzie drażniące. No dobra, biorę grzebień. I może wezmę tak lustro, nie? Bo tak patrzeć w podgląd to mi trochę za małe to jest, tym bardziej, że nie mam bryli, bo miałam mieć miesiąc temu do odbioru bryle.
Bo tam miałam problem z okularami, wymieniałam okulary. Bo wy możecie nie wiedzieć, ale muszę bryle nosić. To już na Instagramie pisałam. No i nie mam bryli i widzę wszystko takie lekko zblurowane z daleka. Dobra, z lustrem jest lepiej. <laughs> Zdecydowanie. Ja zawsze, jak zaczynałam farbować komuś włosy, to jechałam od lewej do prawej. Powiem wam szczerze, że nie zwracam uwagi na to, jak robi mi to koleżanka, jak jest poprawnie, ale ja tak będę robić. Mam nadzieję tylko, że ta mieszanka ma w miarę okej proporcje i że w ogóle to moje farbowanie coś da. <laughs> Te, wiecie, te tutaj baby hairy trzeba też. I tym pędzlem jest ciulato, kurczę, bo on jest nie dość, że mały, to jeszcze, kurczę, ten. On jest strasznie miękki. Dobra, i generalnie chodzi o to, żeby to robić tak... E, tymi przedziałkami. Więc ja teraz muszę sobie walnąć to wszystko na ucho. Będę miała brudne ucho. Nie chcę mieć brudnego ucha. Niby można zrobić tak, że się ten ucho po, posmaruje kremem i nie będzie takie pofarbowane później. Ale ja może sobie zrobię taki myk. Nie, chyba to nie, to jest bez sensu. <laughs> Dobra, nie było tego pomysłu. Po prostu będziemy później czyścić ucho. I ja to robię tak, o. Ten początek jest najgorszy, kurde. O. Oddzielam jakby przedziałek. Niby tu jest farba, ale ja nie wiem, co robię. Więc... O. <laughs> I teraz tak robię. Kurde, jak ja to zrobiłam, że tutaj też jest farba. Dobra, jedziemy jeszcze. Tak, z jednej strony i z drugiej strony. Wiecie, to absolutnie nie jest jak coś żaden poradnik, nie? To jest film raczej na zasadzie jak osoba, która nie umie robić czegoś, radzi sobie, jak sobie musi sama to zrobić. Już chyba dochodzimy do włosów, na których nie ma farby. Więc jedziemy. W ogóle moja koleżanka, która, u której byłam, żeby mi pofarbowała włosy, była taki mistrz, że ona na moje całe włosy zużyła tylko jedną farbę, nie? Także szacun. Ja zawsze, u kogokolwiek bym nie była, żeby mi pofarbował włosy, to na moje włosy zużywało się dwie farby. Więc również jak do niej jechałam, to kupiłam dwie farby. A ta cwana bestia zużyła tylko jedną. I oddzielamy. Jejku, ale masakrycznie się to robi tym pędzlem. No, choć myślę, że i tak lepiej niż szczoteczką do zębów. Ale on jest taki malutki. Nie widzę, co tam z tyłu się dzieje, kurde. Później sobie jeszcze jakoś to wmasuję. O kurde, przejechałam sobie po czole. Dobra, nic nie widać. Ale to strasznie śmierdzi, masakra. Fryzjerki zawodowe to chyba mają już wypalone nozdrza, nie? Wiecie, ja to potem sobie doczyszczę czoło, więc nie ma z tym problemu. Jakaś jasna mi się wydaje ta farba, kurczę. Ja chyba jednak proporcje pomyliłam i coś tu jest nie halo.
Bo trochę jaśniejsza jest ta farba, mi się wydaje, niż powinna być. A napiszcie mi w komentarzach, jak wy sobie radzicie teraz ze strefą beauty. Jak siedzicie na przykład w domu i nie możecie pójść do fryzjera, czy paznokci zrobić, czy do kosmetyczki. No bo tak jak mówiłam na początku, ja to tam z paznokciami sobie poradzę, dla mnie to nie jest żaden problem. Zresztą ja e, w ogóle ja nie chodzę do manikiurzystki, robię sobie sama paznokcie, bo mi szkoda jest hajsu po prostu. Skoro ja sobie mogę <laughs> zrobić sama jako tako, no to mi to wystarczy. Jakbym miała hajs, to pewnie, żeby zaoszczędzić czas, choćby nawet bym chodziła do manikiurzystki, bo wiadomo, że ona to zrobi szybciej. Jak ja sama siadam do paznokci, to mi to zajmuje cztery godziny czasami nawet. Bo wiecie, w momencie jak na przykład odmaczają wam się skórki w jednej ręce, no to manikiurzystka opiłowuje wam drugą na przykład. Albo jedna jest w lampie, no to manikiurzystka robi coś tam z drugą, nie wiem, nakłada na nią lakier. A jak ja mam jedną rękę w misce z wodą i odmaczam skórki, no to nie zajmę się drugą ręką, nie? Kurde, trochę za bardzo na czoło wjechałam. Trudno. Także napiszcie, jak tam wy sobie dajecie radę. Wiecie, no osoby, które tak jak ja właśnie, nawet jeżeli chodzi o paznokcie, które tak jak ja same sobie robią w domu paznokcie, to dla nich to tam nie ma większej różnicy, nie? Ale osoby, które nie potrafią tego robić, albo wiecie, potrafią, ale z racji tego, że chodzą do manikiurzystki, no to przykładowo nie mają głupiego, nie wiem, e, płynu do ściągania hybryd, lampy i tak dalej, więc nawet jeżeli taka osoba by potrafiła robić hybrydy, a nie ma sprzętu, no to sobie tego nie zrobi, tak? No co, może sobie jedynie co zerwać te hybrydy z paznokci. No a tego raczej nie polecam. No a jeżeli chodzi o włosy, tak jak ja tutaj próbuję, Boże, ile włosów w grzebieniu. Fuj. A czy włosy w grzebieniu mnie nie brzydzą, ale te w farbie wyglądają obrzydliwie. Co ja mówiłam, bo ja tak skaczę z tematu na temat. Ja w ogóle jestem człowiek dygresja, więc... Zapomniałam, o czym mówiłam, ale coś mówiłam o tym, żebyście pisali, jak sobie radzicie. Więc piszcie. <laughs> Ja poczekam i przeczytam. Kurczę, a z długimi włosami to jednak nie jest takie easy. Dobrze, że je porządnie rozczesałam wcześniej, bo teraz to one i tak się trochę plączą, to już strasznie ciągnie. A ja mam bardzo wrażliwe cebulki. Ze mnie to w ogóle, jak jeszcze pracowałam w Rossmannie, to dziewczyny brechtały, bo ja potrafiłam co godzinę iść i rozczesywać włosy, robić kitkę od początku. Bo mnie jak ciągnie coś, jak, jak włosy, nie wiem, gumka mi się trochę obsunie czy coś i mi ciągną włosy, to mnie to tak boli, że ja nie potrafię wytrzymać. I ze mnie brechtały w ogóle, że ja mam jakąś nerwicę natręctw, a no ja mam po prostu takie wrażliwe cebulki. I pamiętam, jak za gówniarza jeszcze Moja siostra swoją drogą później została fryzjerką, ale ten... E, albo jej się nie chciało, albo nie wiem, ale tak strasznie, mega mnie to bolało zawsze, jak ona mi włosy miała rozczesać, albo spinki, jak mi wpinała do, we włosy, to ona aż miałam wrażenie, że w mózg mi wpina te spinki. I ja zawsze tam się skarżyłam, żaliłam mamie, że ona mi to specjalnie robi i w ogóle po latach się okazało, że to jednak ja po prostu aż taki wrażliwiec jestem i mnie wszystko bolało. Także widzicie, o, ja miałam też siostrę fryzjerkę. Co prawda szybko przestałyśmy dosyć mieszkać razem, ale ja później jak chciałam coś robić z włosami, to jechałam po prostu do niej. I ona mi tam, wiecie, rzeźbiła coś z włosami. Ja to przeważnie byłam taki człowiek, że ja lubiłam być zaskakiwana. I chyba ze dwa razy w życiu coś takiego zrobiłyśmy, że ja nie wiedziałam, co ja chcę za farbę na włosy, więc wymyśliłam sobie, yy, siostra, weź wszystkie ściepy, resztki farb, które masz, wymieszaj i zobaczymy, co wyjdzie. Dwa razy tak zrobiłyśmy. Raz jak byłam u niej w Irlandii, tak zrobiłyśmy. I wtedy wyszedł mi taki fioletowo-burgundowy odcień. Taki bardzo ciemny, że to nie było tak stricte widać, wiecie, taki oczojebny fiolet czy coś, nie? Tylko tak pod światło bardziej. Coś na takiej zasadzie, jak teraz mam tą czerwień, tylko właśnie to taki fioletowo-burgundowy odcień był. Taki widoczny bardziej pod światło. A innym razem też coś bardziej pod bordo wyszło. No, dobra, wiecie co? Przód mamy zrobiony i ja teraz nie wiem, jak ja mam za ten tył się zabrać. Nie wiem, jak ja mam sobie zrobić ten tył. Zobaczcie, tutaj przód to chyba fajnie mi chwyciło. A tak sobie myślę, kurde, czy trzeba ten tył robić? Szczerze. No bo kto mi tam będzie zaglądał między włosy? Nie? Ała. <laughs> Dawid ze mnie brechta, bo ja często jak mnie coś zaboli, to robię takie zamiast ała, to robię takie ała. I on się zawsze mnie pyta, tak, to było pytanie, czy cię boli? <laughs> Patrzcie, no zostało mi jeszcze tyle farby, więc szkoda by było to wywalić, więc nie wiem, co mam z tym zrobić. Może zrobimy tak, że faktycznie poczekam te dwadzieścia minut, co oni kazali, i spróbujemy to nałożyć jeszcze na resztę tych włosów, ale zobaczymy, czy pędzlem, czy czym. Dobra, zdjęłam te rękawiczki. Zaraz najwyżej sobie przyniosę zwykłe foliówki przezroczyste z kuchni, bo mam z AliExpress. Poczekam dwadzieścia minut i przeciągnę sobie jeszcze farbę potem na resztę włosów i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj z tyłu tych odrostów w głębi po prostu jakoś tam nie będę się w to wczuwać, ponieważ to jest tylko odrost półtora centymetrowy, więc tam raczej nie będzie tego aż tak widać. Najważniejszy jest przód tutaj, wiecie, przedziałki, wszystko dokładnie. Myślę, że jakoś to mamy zrobione. Także wracam do Was za jakieś dwadzieścia minut, no już osiemnaście. Okej, minęło dwadzieścia minut, więc do Was wróciłam. I teraz szybko zakładamy foliowe rękawiczki zwykłe. I powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, jak się za to zabrać w ogóle. Pytałam się Dawida, ale on powiedział, że nie, on nie umie.
Więc y, muszę sobie sama jakoś poradzić. Nie wiem, jak mam się za to zabrać, kurde. Naprawdę. A tutaj wszędzie dobrze dojechałam. No tutaj wszędzie jest fajnie farba. Słuchajcie, może usiądę jakoś bokiem. Kurde, to jest trudne. Resztę tych włosów sobie samej pofarbować. Niby mogłabym to brać teraz, w ogóle zobaczcie, jak ta farba ściemniała. Niby mogłabym sobie to brać na rękawiczki i w te włosy tak jakby to wetrzeć, ale po pierwsze tej farby jest na to za mało, a po drugie jak się taką farbę wciera, to to strasznie zaczyna śmierdzieć, coś tam się wydziela. <laughs> Nie wiem. Dobra, ja zrobię tak, że sobie to po... podziugam tym pędzlem po prostu w jakichś przypadkowych miejscach, a później delikatnie jakoś to wczeszę, wetrę, tak, że nie będzie w... na całych włosach ta farba jakby, ale tak trochę, <laughs> gdzieniegdzie. Nie, to tym pędzlem tak nie ma sensu. Kurde, to jest trudne. Dobra, wzięłam to na rękawiczkę i będziemy tak wcierać. O, widzicie coś? Kurde, już se pokapałam. Ach. Trudna impreza. Potem to wczeszemy sobie tym grzebieniem jakoś. Wiecie, no tyle dobrze, że ja ten kolor jakby na włosach mam, tylko po prostu, żeby on był odświeżony, nie? No i powiem wam szczerze, że jakby farby mi nie zostało, to nawet bym się nie bawiła w to przeciąganie niżej tego koloru. Ewentualnie grzebieniem bym po prostu to rozczesała. No ale że zostało tej farby, no to szkoda by było ją zmarnować, nie? Dobra, jeszcze naturalnym pędzlem to wybierzemy. O, kubek czysty. O, widać mnie? Widać. Tak wytrzemy to sobie wszędzie. O, chyba wtarte. O, trudno jest teraz przesunąć to krzesło. Klęknę. Widzicie mnie? Widzicie. Będę klęczeć przed wami. I... Boże, czego człowiek nie robi, żeby go było widać w kadrze? Ała! Teraz tym grzebieniem tańczę tu przed wami, ale chcę, żeby to było widać wszystko. A! Nie, tutaj mam takiego jakiegoś kołtuna, że chyba nie da rady. No jakoś wam powiem, mniej więcej na całych włosach ta farba jest, jak tak patrzę w lustro. Laski z krótszymi włosami mają na pewno łatwiej. Zobaczcie, jakoś to tutaj trochę jest na tych włosach, więc ten kolor odświeżony po całości będzie. Patrzcie, ile sobie włosów wyrwała mnie. Nie wiem, czy to widać.
No ale dobra. Teraz co? Teraz czekamy dziesięć minut. No dobra, włosy umyte, wróciłam, jak widać żyję. Teraz ściągamy ręcznik. Zobaczymy, co tam się dzieje. Jak widać, zmieniłam też koszuleczkę, bo tamta troszeczkę była jednak urąbana. No, jak na razie to nie wygląda źle. Bo bałam się, że jak to zmyję, no to zmyję razem z kolorem, ale z tego co widzę na razie na mokrych włosach, to nie jest najgorzej. Dobra, to teraz rozczeszymy tą kopułę i pokażę Wam rewelacyjną szczotkę do rozczesywania mokrych włosów. Um, kiedyś Wam pokazywałam szczotkę z AliExpress. Um, taka czerwona, z niby włosiem dzika i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi zamawiać z AliExpress albo nie chce mu się czekać, to w Rossmannie jest dostępna taka szczotka. Nie wiem nawet jaka to jest firma, nie pamiętam. Ale to jest taka, zobaczcie, biała szczotka z takim właśnie jakby ślimaczkiem i zobaczcie, ona jest taka właśnie podatna na nacisk, że ona fajnie się dopasowuje do głowy, jest miękka i te włoski są ultra miękkie. I jeżeli macie tak wrażliwe cebulki jak ja, to naprawdę ta szczotka prawie że nie boli, nie? Jak się rozczesuje włosy. I bardzo łatwo się nią rozczesuje włosy. Zobaczcie. Widzicie? Praktycznie nie słychać żadnego ciągnięcia ani nic. Coś tam wyrywa tych włosów, wiadomo, bo to jest nieuniknione. Ale zobaczcie. No gdzieś tam jak jest większy kołtun, no to wiadomo, dwa razy przejechać, tak, o. I włosy rozczesane, ta szczotka jest rewelacyjna. No, zobaczcie, jedna strona już rozczesana. Także dobra, ja rozczeszę włosy i jeszcze póki są mokre będziemy bawić się w doczyszczanie tutaj <laughs> mojej skóry. A jeżeli chodzi o tą szczotkę, jak ktoś się będzie martwił, że ma na przykład za grube włosy, to ja wam powiem, że ja mam bardzo grube włosy i ona daje radę, także moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak za grube włosy. Jedynie co, to na przykład tą szczotką ciężko by było teraz. Tak, widzicie, tak nie idzie za bardzo zaczesać nią włosów mokrych um, z przedziałka na, wiecie, do tyłu, bo ona jest na tyle delikatna, że jest ciężko, trzeba sobie rękoma pomagać. No ale coś za coś. No i jak widać trochę włosów mi wyrwała, no ale to jest nieuniknione. Włosy mamy rozczesane. To teraz będziemy je doczyszczać. I ja to będę robić płatkiem kosmetycznym, takim dużym i płynem micelarnym. Nie biorę mojej ulubionej biodermy, ponieważ jest mi jej po prostu szkoda do doczyszczania skóry. Więc biorę Eveline. Wszystko jedno, jaki będziecie mieli płyn micelarny. Z tego co yy, zauważyłam, to każdym płynem fajnie to się domywa, tylko trzeba trochę mocno trzeć. No więc trzemy.
Niestety trzeba to robić dosyć mocno. Chyba że znacie jakiś specyfik, który domywa skórę i nie trzeba mocno trzeć. No ja wiem, że y, można by na przykład właśnie kremem Nivea sobie posmarować tutaj. Czy... O, zobaczcie, domywanie. Czy jakimś innym czymś tłustym. Ale u mnie to się kończy wtedy y, wypryskami po prostu, nie? Nawet jak ja zaraz mam to zmyć, no to moja skóra bardzo nie lubi kremów tłustych, tym bardziej czegoś takiego jak krem Nivea na twarzy. O, widzicie? Na razie jestem zaczerwieniona od tarcia, ale jak widać to się dociera, także ja sobie podoczyszczam i wrócę do Was już może z wysuszonymi włosami, ponieważ no po co mam Wam pokazywać suszenie włosów, chyba każdy wie, jak to wygląda. I mamy farbowanie, suszenie i czyszczenie skończone. Jak możecie zobaczyć, tutaj jeszcze mam zaczerwienioną skórę, bo moja skóra tak ma, że jak się coś tam dłubie, to dosyć długo jest czerwona, więc tutaj są jeszcze zaczerwienienia od tarcia. Myślę, że też jeszcze troszeczkę tej farby zostało, ale to wiecie, umyć jeszcze raz głowę czy dwa razy i to wszystko całkowicie już będzie doczyszczone. Tutaj z tej strony to samo, też jeszcze mam zaczerwienioną trochę skórę. Dziwne, że nie pofarbowałam sobie uszu. To jestem zaskoczona, że uszy mam czyściutkie, nie musiałam czyścić. Pewnie niektórzy z Was będą się zastanawiali, dlaczego farbowałam włosy na czerwono, kiedy ja nie mam włosów tak stricte czerwonych. Generalnie chodzi o to, że jakbym chciała mieć faktycznie takie, wiecie, oczojebne czerwone włosy, to niestety musiałabym je chyba raczej wcześniej rozjaśniać, a ja tego nie chcę. Dodatkowo ja nie chciałam stricte oczojebnych czerwonych włosów, tylko takie właśnie bardzo ciemne, takie bordo, takie nieoczywiste. One przy świetle słonecznym robią się bardziej czerwone i właśnie ja coś takiego chciałam, kiedyś też coś, coś takiego na włosach miałam. Kolejna sprawa, ktoś pewnie będzie się czepiał o to właśnie, że nie pofarbowałam dokładnie tyłu, że zrobiłam to na odwal i tak dalej. Jestem tego świadoma, natomiast jak widać to był tylko odrost i odświeżenie koloru na dole, więc raz, dwa razy można sobie na coś takiego pozwolić, ale jakbym na przykład na moje naturalnie e, brązowe włosy chciała kłaść czerwień, no to w tym momencie miałabym takie po prostu paćki, że masakra, także wiecie, no ja miałam identyczny kolor już na włosach, więc mogłam sobie pozwolić na takie troszeczkę niedojebanie. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi, że tak no zrobić to tak nie do końca dokładnie. Wiadomo, jak teraz sobie zrobię kitkę i ktoś by się uparł, no to dojrzy tutaj, że przy skórze jest odrost, tak? Ale wiecie, nawet jak ja sobie zrobię kitkę, to kto normalny będzie mi się tutaj na dole przyglądał, czy, czy mam pofarbowane dokładnie włosy, czy nie. Tutaj, jak widać, wszystko jest dokładnie pofarbowane. Skóra jeszcze też jest troszeczkę zafarbowana, ale to tak jak mówię, umyć włosy raz czy dwa razy i tego już nie będzie.
Także ja jestem bardzo zadowolona. Cieszę się z tego, jak mi to tam w miarę pykło. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobał ten film. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.